Witam wszystkich serdecznie. Jestem Lech Adam Walenczykowski. Dzisiaj mamy 3 marca 2016 rok i przystępuję do oczyszczania wątroby i woreczka żółciowego. Jest to drugie oczyszczanie. No tak jak w poprzednim oczyszczaniu, jak i za każdym razem, jest to oliwa z oliwek 200 ml, sok z grejpfruta 200 ml, sok z cytryny 100 ml oraz siarczan magnezu 750 gramów i oliwa z oliwek oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej. I tu mam przygotowaną wodę już 750 ml. I wsypuję ten siarczan magnezu. Siarczan magnezu będę pił w czterech etapach po 200 ml. To jest teraz o godzinie 18. Dzisiaj środa, czwartek, przepraszam, o godzinie 18. O 20 wypiję mieszankę tych tutaj oliwy z oliwek i tych soków. I następnie o 22 następne 200 ml siarczanu magnezu. I następnie w piątek rano o godzinie 6 i o godzinie 8 rano. I na tym się zakończy. Teraz wymieszam ten siarczan magnezu. Dobrze wymieszać. No już jest dobrze.
Jean-Michel.
Wlewam sobie te 200 ml. Przy ostatnim, znaczy pierwszym moim oczyszczaniu wątroby żartowałem sobie, że to jest smaczne. Oj, chyba trochę za dużo. Mi starczy na następne oczyszczenie. Żartowałem sobie, że to jest bardzo, bardzo dobre, smaczne. No, żartowałem sobie oczywiście. Jest gorzkie, ale można wytrzymać. Na zdrowie.
Muszę zrobić sobie wyrób, bo wuja musi mi pomóc ubrać pościel.
Także pierwszy etap mam, powiedzmy, za sobą. Jak poprzednio, wiem, że zanim przystąpię do ponownego wypicia, to już będę pewnie w ubikacji kilka razy. Ostatnio też tak było. Także do zobaczenia o godzinie 20, kiedy będę pił oliwę z oliwek z sokami. Do zobaczenia.
Jestem ponownie. Godzina 20. Teraz wypiję oliwę z oliwek wraz z sokami. 200 ml oliwy z oliwek. Również 200 ml soku z grejpfruta wyciśniętego. I sok z cytryny, tyle ile mi tutaj się zmieści. O, już jeszcze zostawię. Ostatnio, znaczy poprzednim razem wypiłem na raz, ale miałem problemy. Także teraz to spróbuję na dwa razy wypić. Na zdrowie. No, smaczne jest. O. Jeszcze raz na zdrowie. Dobre było. I do zobaczenia o 22. Witam ponownie. Godzina 22. Wypijam drugą szklaneczkę roztworu siarczanu magnezu. Znaczy wodę z siarczanem magnezu. Na zdrowie. I do zobaczenia o godzinie 6 rano. Witam o 6 rano. Nalewam sobie na zdrowie. Do zobaczenia o 8. No i mamy w końcu upragnioną godzinę 8. I ostatnia szklaneczka, czwarta. Po wypiciu, po chwili zdam relację z wszystkiego.
No, znaczy się po tej chwili, jak zmontuję to wszystko. Na razie, nie?
Witam Was ponownie. Podsumowaniem jest takie, że bardzo dużo wyszło ze mnie kamieni, dużych i bardzo małych. Średnich to tak nie było, ale było bardzo dużo dużych i małych. I później taki jakby dużo piasku takiego. Także no myślę, że pomyślnie udało się czyszczenie wątroby i woreczka żółciowego. Następne czyszczenie wątroby zrobię za 2 tygodnie. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.